Dziękuję, panie marszałku. Wysoka Izbo, panie ministrze. Otóż to, co powiedziała pani poseł Szmajdzińska, jeżeli ta nowelizacja, która, którą państwo tą ustawą chcecie wprowadzić, duża reforma sądownicza ma się, ma przyspieszyć w orzekanie i wydawanie orzeczeń przez sądy, to każdy z nas, a szczególnie posłowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, się z nią zgadzają. Tyle tylko, że, panie ministrze, mnie jedna rzecz zaniepokoiła. Otóż, a dlaczego się zgadzają? Wrócę jeszcze do poprzedniej myśli. No nie może być tak, że dzisiaj prosta sprawa w sądzie cywilnym, na przykład o słupy, o słupy, mówię o, o służebność na, na gruncie, trwa pięć lat i sąd nie może sobie z tym poradzić. No przecież to jest śmieszne. To jest, proszę zajrzeć do sądu w Szamotułach, jeśli pan minister, jeśli tu bym miał przykładem służyć, i zobaczy pan, jak to jest trudne. No i to jest uciążliwość. Nie wiem, czy to ta, te, ta reforma, którą państwo wprowadzacie, pomoże przy orzekaniu. No przypuszczam, że tak. Ale jedna rzecz mnie bardzo zaniepokoiła, zresztą wynika to z mówcy, który już nie pamiętam z którego klubu mówił na temat tej reformy. Otóż zaniepokoiła mnie licytacja przez komornika elektroniczna. Panie ministrze, na czym to będzie polegało? Dzisiaj ja wiem, jak wygląda licytacja przez komornika w życiu i wiem, jakie są z tym problemy. No może się tak okazać, że za chwilę rolnik, już obojętnie w jakim województwie, dowie się po dwóch latach, że nie jest właścicielem gospodarstwa. Bo właściciel, który wylicytuje, zgłosi się dopiero do niego za taki czas. Na czym to ma faktycznie po- polegać? Czy to nie idziemy w tej kwestii za daleko? Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.